Raz, raz, raz. Witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Krzychu. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się, wydaje mi się, całkiem ciekawymi rzeczami. Spójrzmy na planik. Otóż mamy w planie przerobić listy, dictionaries, czyli słowniki i tuple, enumy. Zasadniczo to bym powiedział klasy enumów. Na przykład w C++ jest zarówno enum, jak i jest klasa enum. Klasa enum jest powszechnie używana. W Pythonie ona jest defaultowa, więc od razu tego użyjemy. Co jeszcze zrobimy? Zrobimy sobie stałe. Tak, też zrobimy stałe. Będziemy współpracować z plikiem JSON. Zrobimy sobie operację wejścia-wyjścia na pliku i mam nadzieję, że uda się przerobić try excepta, ale w sumie tego to nie obiecuję. Zobaczymy. W każdym razie przejdźmy w takim razie do stworzenia sobie, a najpierw może nie do stworzenia, tylko do wyczyszczenia tego dziadostwa, co żeśmy wcześniej to zrobili. Wyczyścimy tutaj trochę bardziej poglądowo, żebyście widzieli plan i w ogóle podstawy podstaw, byście mieli już jakieś, żebyśmy mogli sobie fajnie zacząć. To stwórzmy może jakiś folder. W sumie już mamy jeden stworzony. Byśmy może teraz, bym powiedział, stworzyli sobie jeszcze taki jeden folder. Generalnie bym powiedział, ja jestem zwolennikiem rozbijania tego wszystkiego, jak jest jakaś duża aplikacja składająca się z wielu różnych jakichś tam interfejsów i tak dalej, to żeby rozbić sobie na jak najwięcej modułów, żeby to później można było, bym powiedział, jak najprościej sobie tym wszystkim zarządzać. Stwórzmy sobie jeszcze toolsy, kolejny katalog do przechowywania naszych narzędzi. W naszym Paincie zróbmy sobie folder okienek, zróbmy sobie... Na razie nie przychodzi mi nic innego do głowy. Jak mi przyjdzie, to jeszcze dorobimy. Stwórzmy sobie teraz w takim razie w forze. Stwórzmy sobie jakiś plik state.py. Tworzymy sobie ten plik i teraz tak. W tym pliku zawrzemy wszystkie możliwe stany, które będzie miała nasza aplikacja. Stany mam na myśli niejako ustawienia, które użytkownik będzie sobie w stanie w naszej aplikacji wybrać. Zacznijmy w takim razie. Czyli tak, musimy najpierw zaimportować sobie enumy, JSON-y, w sumie to najważniejsze. No to tak, enum, import enum, JSON. Teraz to zobaczymy. No i tworzymy sobie enumę. Enum. No i powiedzmy, że stworzymy sobie, nie wiem, jakiś przykładowo tool, powiedzmy, że brush się będzie nazywał. Z reguły te, bym powiedział, określenia w enumie, niejako te atrybuty, można wręcz powiedzieć, tworzymy po prostu z wielkich liter. Tak się przyjęło. Przy czym ten przykład, który w sumie Wam teraz pokazuję z użycia enuma, to nie jest generalnie taki typowy sposób, bo z reguły enuma używa się na rzeczy dużo bardziej abstrakcyjne, w sensie na jakieś przykładowo liczby w zapisie heksadecymalnym, albo generalnie bym powiedział takie pierdoły, których ciężko formalnie byłoby w jakiś sposób opisać. Do tego służy enum, żeby móc generalnie te, bym powiedział, ciężkie do opisania rzeczy opisać w ten sposób, że spojrzysz na kod i wiesz, do czego to jest konkretnie, nie? No, także w ten sposób. Stwórzmy sobie jeszcze pencil, pencil, no i magią edycji po moim pstryknięciu palcem się doda wszystkie, bym powiedział, pozostałe pola, żeby już nie marnować waszego czasu. Tak, zatem w takim razie dodaliśmy już wszystkie pozostałe pola, są pola, które chciałbym mieć. Jeszcze gumkę dodałem, linię, prostokącik, kółko i jakiś tekst, żeby było tam można wstawić. Zróbmy teraz w takim razie naszą klasę stanu. Tutaj będziemy określać te wszystkie nasze ustawienia i tak dalej, loadingi settingów, robienie tego wszystkiego. Czyli tak, state init self current tool to się równa tool type. No i po prostu odwołujemy się normalnie, tak jakbyśmy się odwoływali do jakiegoś atrybutu. Przy czym właśnie to jest, bym powiedział, tyle ciekawe, że nie jest to, bym powiedział, atrybut spokrewniony z obiektem, tylko w sensu stricte spokrewniony z klasą. No i w sumie na tym to polega. Państwo, krótki commercial break. Udało mi się stworzyć książkę do matematyki, do fizyki oraz IT na studia. Książka jest cały czas aktualizowana i będzie przez bardzo długi czas też aktualizowana. Na obecną chwilę wszystkie książki są na etapie skończonym. Natomiast jeżeli jakikolwiek błąd, czy też bym powiedział niedociągnięcie tam się pojawia, cały czas generalnie książki będą aktualizowane i także po zakupie, jeżeli byście się Państwo zdecydowali, do czego zachęcam, także cały czas będziecie mieli dostęp do tych wszystkich update'ów. Nowe treści także będą dodawane do tych książeczek. Tutaj macie zakładkę sklep, książka od matematyki, fizyki, IT. Wypuściłem także nową aplikację asystenta AI, zarówno pod Linuxa, jak i pod Windowsa. Możecie sobie skorzystać. Służy do analizy dokumentów, do wypełniania dokumentów, do jakichś tam podstawowych operacji z plikami. Jeżeli mielibyście problem z obsłużeniem komputera, także jest w stanie otworzyć przeglądarkę, otworzyć YouTube'a, puścić jakąś muzykę, cokolwiek innego. Serdecznie zachęcam do zapoznania się z tymi produktami, natomiast nie przedłużając, przejdźmy dalej do odcinka. Czyli tak, odwołujemy się do brusha, no i tworzymy sobie w sumie kolejne tego typu zmienne, przykładowo current color, żeby użytkownik mógł sobie jakiś tam kolor wybrać, nie? No i przykładowo to może być taki kolor 3, raz, 2, 3. No i mamy ustawiony czarny, nie? To jest zapis heksadecymalny, same 0 oznacza taki kolor.
No. No i w sumie to te wszystkie, bym powiedział, pozostałe pola myślę, że nie będę przedłużał, dodam po pstryknięciu palcem. Tak, zatem dodaliśmy w takim razie sobie parę naszych fajnych pól, ustawień, które chcielibyśmy mieć na pewno w naszej aplikacji. I na pewno chcielibyśmy mieć, jaki będzie theme, czyli albo jasny, albo ciemny. Chcielibyśmy ustawić pod, bym powiedział, liczbę sekund do wątków, żeby móc sobie to wszystko save'ować fajnie, te nasze obrazki. Jeszcze chcielibyśmy background color sobie ustawić, no i takie inne tam pierdoły. To zresztą bym powiedział, jeszcze zobaczycie. I co dalej jeszcze w inicie powinniśmy zrobić? Otóż te ustawienia tutaj to są ustawienia defaultowe. Natomiast jeśli użytkownik wczyta jakiekolwiek ustawienia, no chcielibyśmy, żeby to, co wczytał użytkownik, było nadrzędne w stosunku do tego, co jest defaultowe, nie? Więc od razu możemy sobie wywołać coś takiego. No i teraz musimy tylko tą funkcję zdefiniować, nie? Czyli wczytaj ustawienia od użytkownika. No to dobra, no to zróbmy sobie w takim razie tą funkcję load settings self. No i robimy w ten sposób. Try. Co to jest try w ogóle? Try generalnie służy, bym powiedział, do tego, że jeżeli tutaj w tym momencie, jak zdefiniuję sobie ten kod i ten kod mi wypierdoli błąd, to później po tym try'u będę mógł sobie zrobić except, nie wiem, jakiś exception ogólnie i w tym momencie, obojętne co mi tutaj wywali, to ten błąd zostanie złapany i wykona się to, co jest tutaj. Więc sumarycznie nie wywali mi aplikacji. Także to tak w skrócie, bardzo użyteczna konstrukcja, strasznie często to jest stosowane i polecam znać tę konstrukcję. I co teraz robimy? With open. Ja w jakiej lokalizacji user chce mieć ten plik swój z konfigiem? No powiedzmy, że to będzie w jakimś tam folderze assets, settings.json. Z reguły ustawienia robimy w JSONach. Tak się generalnie przyjęło, można też w XML-ach, można nawet w najzwyczajniejszych plikach robić. W sumie to jak kto lubi zresztą. Natomiast po prostu się przyjęło tak z reguły, że są to JSONy. Dobra, no i dalej sobie tylko robimy settings równo JSON load i wczytujemy z pliku. Funkcja load służy generalnie, bym powiedział, do czytania sobie właśnie tego naszego JSONa, w sensie całego tego zapisu JSONowego z pliku i przypisania go do setting. W praktyce w ten sposób tworzy się dictionary, czyli tworzy się słownik dla JSONa, z JSONa, no i zapisywany jest on właśnie pod to setting. Nie? No i dalej, drodzy Państwo, możemy sobie self current, co nam było pierwsze, current tool, to się równa tool type settings get current Nie kolor, tylko tool, a w przeciwnym razie weź, czyli po prostu brush. No i w ten sposób, drodzy Państwo, definiujemy sobie wszystkie pozostałe te ustawienia. Ja już nie będę przedłużał waszego czasu, po prostu stryknę palcem i bym powiedział, wczytam sobie z tego JSONa pod obecne ustawienia. No i przechodzimy teraz do naszego excepta. Wbijamy sobie jakieś tam podstawowe errory, które mogą wyskoczyć, czyli pierwsze, plik może zostać nieznaleziony. Drugi najczęstszy możliwy to jest problem z dekodowaniem JSONa, to jest JSON decode error. To są dwa takie najczęstsze, które rzeczywiście wywalają. Natomiast chcemy to na razie implementować. Nie, nie chcę. Generalnie bym powiedział, normalnie to się zawsze implementuje, natomiast nie ma teraz sensu, nie ma za bardzo nawet na to czasu. Przejdźmy do zapisu settingów jakichś, żeby pchnąć to dalej.